Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Dragonheir Silent Gods. Dzisiaj chciałem trochę o arenie porozmawiać. Właśnie zakończył się turniej arenowy. Jak widzicie, przynajmniej tam na moim serwerze. I no, mojej gildii nie poszedł on najlepiej. Tu widzicie atak failed, defense failed. Niewiele osób wzięło w nim udziału, chociaż gildia teoretycznie liczy 50 osób. Zaatakowało tylko kilka, więc no ten wynik nie dziwny, że tutaj po prostu nic nam się nie udało zrobić. No powodów tego może być kilka, tak? Bo arena w ogóle jest oddzielnym takim modem, można powiedzieć, który nie wpływa w żaden sposób na fabułę. Tutaj jak widzicie ten turniej, są tutaj nagrody i one nie są też rewelacyjne, więc osób, które grały, no nie musiało to zachęcić. Także tak. Być może też no, to jest wczesna faza gry, znaczy wczesna przynajmniej dla takich graczy jak ja, tak, bo mi się udało dwa razy wygrać tutaj w tym turnieju dwa pojedynki, to jest maksymalnie to, na co było mnie stać, bo jak widzicie bohaterów zrobionych mam tylko tylu, ile tutaj widać, no tam około 10, nie wszyscy mają sprzęt i tak dalej, chociaż ten sprzęt można podmieniać. Natomiast bohaterów można wykorzystać w takim turnieju tylko raz, więc no to, że dwa pojedynki wygrałem, wydaje mi się, że to jakiś tam maksimum. Tym niemniej no, nie wpłynęło to w żaden sposób na to, co się tutaj dzieje. Dodatkowo jest tutaj turniej, który pojawia się raz na jakiś czas, Ace Challenger, i on też dotyczy walki już na Grand Gladiator Arenie. No jeszcze może zerknę na chwilę raz na ten turniej. Tu jak widzicie też jest trochę nagród. Są one jakie są, to co widać, natomiast no faktem jest, że to jest za darmo, tak? Te żetony arenowe, które tutaj mamy, odnawiają się co jakiś czas i można z tego korzystać i te nagrody zdobyć za darmo. Zresztą tak samo jak i w tym konkursie, w tym turnieju gildii. I teraz, no tak jak mówiłem, no ludzie nie grają za bardzo, no może te nagrody ich nie zachęcają, może nie mają jakichś czempionów, może też nie wiedzą. Więc troszeczkę chciałem właśnie pogadać o tej arenie.
Już tutaj o tym podstawowym modzie, może tym jej etapie. Nie mamy do tej pory Team Areny i Champion Areny, nawet jeszcze nie wiem dokładnie, o co tutaj chodzi. Ale ten Grand Gladiator Arena jest od początku praktycznie, tam spotykamy kogoś, kto nas kieruje na tą arenę i możemy sobie w to zagrać. I teraz, co tutaj jest fajne w tej arenie? Najfajniejszą rzeczą jest chyba to, że mamy wszystkich naszych czempionów na poziomie równym temu, który w grze jest na najwyższym poziomie, tak? Więc jeżeli kogoś, chociaż jednego czempiona wrzucimy, tak jak u mnie, na 100. poziom, co się zresztą potwierdza tutaj, jak zobaczycie, to ja powoli rozbudowywuję sobie ich wszystkich, natomiast no, jednego mam na 100. poziomie, to tą moją legendę, o której już tam wspominałem. To w tej podstawowej arenie, Grand Gladiator Arenie, wszystkich mam na 100. poziomie. To powoduje również to, że możemy się pobawić różnymi czempionami i można ich tu wszystkich wykorzystać. Także jest pole do eksperymentu. I teraz tak, tutaj mamy sobie rangi. No, przyznam szczerze, że jestem, chociaż to jest taka druga ranga, one tutaj zaczynają się od tego Stone Gold Fighter. Ileś jest tego poziomów, no to potem się przechodzi na Bronze Wolf Fighter, potem się przechodzi na Silver Lion i tak dalej. Czuję troszkę, że jestem za wysoko niż powinienem. Ja akurat, no, moich czempionów widzieliście. Sprzęt mam jeszcze w większości epicki, chociaż już trochę legendarnych rzeczy mi się pojawia. No i czempionów też mam takich, jakich mam. To raczej nie są topowe legendy arenowe, ale da się z nich coś jak najbardziej zrobić. I teraz właśnie chodzi o to, żeby coś z nimi zrobić, bo w sezonie 0 powiem szczerze, że <laughs> grałem tym, co miałem. Miałem jeszcze mniej tych czempionów, no i Hexadra tam leczyła, Horus tam tankował, no i później tam miałem jakiegoś DPS-a, który tam atakował. Tu za to, co zdobywamy na arenie, możemy sobie coś kupić, więc jest to dodatkowy powód, dla którego można sobie w tą arenę pograć. I tak jak widzicie, tutaj już ta żółta czy też pomarańczowa kostka jest zablokowana, trzeba dojść na tą Silver Arenę. Tak samo jak i legendarny artefakt, który wygląda bardzo fajnie. No ja nie mam oczywiście żadnego legendarnego artefaktu. Musiałbym mieć duplikat legendy, żeby coś takiego kupić, więc no jest to jakaś szansa, żeby chociaż jeden mieć, zwłaszcza że ten wygląda, zwłaszcza na arenę, bardzo fajnie.
No ale musiałbym się dobić do tej Silver Areny. Dodatkowo z tego, co tam kojarzę, on kosztuje bardzo dużo tych żetonów arenowych, więc póki co wydaję sobie wszystko na kostki, które już mam wyprzedane, no i na tą esencję, która służy do podnoszenia artefaktów. No więc jakieś powody, żeby jednak tą arenę zagrać są, zwłaszcza, że nie jest to jakiś bardzo angażujący mod, można sobie po prostu pograć i zdobyć surowce za darmo. No i teraz, tak jak wspominałem, w sezonie zerowym też się tam tym bardzo nie przejmowałem. Znaczy grałem tą arenę oczywiście regularnie, natomiast da się coś z tego więcej, myślę, wycisnąć. A czemu więcej? No bo nie jest to gra turowa, także tutaj nie mamy też wpływu na to, aby manualnie tutaj kierować sobie tymi naszymi czempionami. Jednak troszeczkę na tą walkę wpłynąć możemy. I o tym chciałem sobie dzisiaj pogadać, znowu po jakimś takim długim wstępie. Więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Tu oczywiście mam dosyć potężnych przeciwników na tym poziomie. Większość z nich to są legendy albo bardzo dobre epiki. No ale to nie znaczy, że nie warto próbować. Jeżeli sobie wejdziemy w jakąkolwiek tam walkę, to mamy możliwość podejrzenia przeciwników. Tak, widzimy, że tutaj jest jeden z najlepszych tanków w grze, wyposażony już w pełni legendarny sprzęt. No te runy ma jeszcze i epickie, i rarowate. Natomiast no, na 20 poziomie bardzo, bardzo dobry sprzęt, ciężko będzie go przebić. Także to jest pierwszy element tego, co na arenie można zrobić, czyli możemy sobie podejrzeć, z kim mamy do czynienia. Mamy do czynienia, to jest rarka, którą ja też zrobiłem sobie, bardzo fajna zresztą. Jak widzicie, wiele osób jej używa, o niej za chwilę. No ale tak jak mówię, widać tutaj, że przeciwnik jest bardzo dobrze wyposażony, ma legendy i też można tutaj sobie zobaczyć, o na przykład, co te legendy potrafią zrobić. Tutaj jest dodatkowo na przykład ta Sifris potrafi wskrzesić kogoś, co jest na arenie, zwłaszcza w obronie, bardzo takie uciążliwe dla atakującego. Więc oglądamy sobie i na przykład nie podoba nam się ten przeciwnik, to wychodzimy. Cały czas tu mamy 5 możliwości odświeżania tych drużyn, z którym nam się przyjdzie spotkać i wtedy możemy sobie wybrać, tam za chwilę wejść, będzie znowu później możliwość odświeżania. Tu kolejna drużyna, tak, to są większość epików i możemy sobie zajrzeć. No i tutaj też jest legendarny sprzęt.
Ale jak już widzicie, no jest też trochę epickich rzeczy. A tutaj na przykład można dostrzec, że ktoś tam jest tego sprzętu pozbawiony. Więc teoretycznie mamy o, tak samo questa. Nie ma wszystkiego. Teoretycznie mamy do czynienia, no tu ten z kolei ma bardzo dobry, legendarny artefakt. No ale powiedzmy, i tutaj Woresz także jest świetnie obstawiony. No dobrze, ale chciałem wam wytłumaczyć, że tak jak wcześniej to był taki czysty żywioł w tym sezonie zerowym, po prostu miałem kilku czempionów, wrzucałem takich powiedzmy najlepszych. <clears throat> Przepraszam, to teraz postanowiłem sobie zrobić coś, co będzie jakby miało trochę większy sens, mimo że nie jest to walka turowa. I jak ja na to patrzę? To zaraz może wrzucimy sobie taką walkę dla przykładu. Pokażę Wam, co się dzieje, tylko jeszcze chciałem wytłumaczyć kilka rzeczy. Po pierwsze, co taka drużyna powinna posiadać? No bo zwykle jest jakiś tank, który ma powstrzymać wszystkich innych przed tutaj atakiem na nasze jednostki tam supportujące bądź naszych DPS-ów. Więc to się zwykle, no praktycznie w 100% zgadza, że tank, czyli wiadomo, jak największe HP, jak największy defense, być może też accuracy, no bo jak jacyś tam debufferzy, że tak powiem, w drużynie też pełnią bardzo ważną rolę. W moim przypadku na przykład jest to Woresz, który tutaj rzuca buff prohibition. I teraz właśnie chciałem porozmawiać o tej synergii, czyli i zwrócić Wam uwagę na jeden podstawowy element. To jest ten skill haste. Ten skill haste, który sprawia, że właśnie szybciej niż w tym przewidywanym czasie on rzuci to swoją umiejętność. Jak widzicie, u mnie jest to plus 45, mam przyspieszenie i jego Woresz ma plus 24. Czyli mój powinien się trochę szybciej ruszyć. Więc pierwszy go zablokuje w tym sensie. I teraz jeżeli chodzi o Zarlota, to on już na basic skillu ma recharging speed penalty. Czyli powinien spowolnić, tylko że w tym obszarze jakieś jednostki przeciwnika. To cały czas mówię o synergii, czyli powiedzmy, ruszy się Zarlot, rzuci ten spowolnienie, potem ruszy się Woresz, rzuci buff prohibition, czyli przeciwnicy będą mieli jakieś debuffy. To dlatego mój Woresz jest w tym accuracy setach zrobiony, Tak, plus 40 accuracy plus skill haste, żeby ruszył się jako pierwszy. I też, jak widzicie, no ma jak na moje warunki wybitną wręcz tą celność. To jest 215 plus 36, czyli prawie 250, czy tam 251 tego accuracy, co powinno spokojnie wystarczyć, aby te debuffy weszły. Kolejna jest ta rarka Secret. Ona ma skill haste plus 20 i na swoim ultimate rzuca poison damage, znaczy atakuje po prostu, ale też rzuca healing prohibition, jeśli ma wystarczająco accuracy, i attack penalty na 10 sekund. I ona rzuci to na te postacie, które mają debuffy. Więc przynajmniej w tym sensie jest zgrana. Nie ma za dużego accuracy, ale troszeczkę ma. To jest tutaj około 110 accuracy, żeby przynajmniej zablokować czy rzucić ten decrease attack na nukerów przeciwnika, tak? Na jego DPS-ów, którzy zwykle nie mają dużego resistance, bo są budowani głównie pod atak, pod crit rate, crit damage. Więc powinno wystarczyć, żeby ich zablokować i żeby ten atak nie wszedł za szybko. No i na koniec jest mój Auster, który skill haste'u ma niedużo. Jak widzicie, o, ten ma troszeczkę może nie w formie setów, znaczy jeden set ma, jeden ma takie łączone, ale po to, żeby miał ten atak dosyć wysoki i żeby do nich strzelił. I już jakieś straty poczynił. Więc mimo że to nie jest gra turowa, ten pojedynek nie jest turowy, to pewne rzeczy da się zgrać. No spróbujmy sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądało tutaj na tym przykładzie. Ja spróbuję to też spowolnić. O, czyli na początku pierwsza faza walki rzucili się na mojego tanka. Questa zaraz przeskoczy i będzie atakować moje jednostki z tyłu. Bardzo zresztą dobry czempion. Ale teraz zaczyna mój Woresz. Mój Woresz wrzuca na nich debuffy. Teraz jego Woresz rzuci tu też na moje. I jest decrease attack ze strony Secret. Także już moi dostają trochę mniejsze obrażenia. I jest atak teraz właśnie Austera. Tak to mniej więcej wygląda. Radzą sobie nieźle. No to tak jak mówię, ja nie mam jeszcze tutaj takich dobrych sprzętów. Są oślepieni. No i ciekawe, czy moi to w ogóle wygrają, bo tutaj Questa robi z tyłu Straszne rzeczy mi tutaj. Ale chodziło mi tylko o to, żeby na tym zwolnionym tempie pokazać wam taką, że da się ustalić też taką pewną synergię w takim zespole. No już Secret nie żyje, Questa tu wykańcza z tyłu wszystkich poszczególnych moich zawodników, zwłaszcza tych supportujących, ale w części przypadków właśnie coś takiego zdawało egzamin. No teraz udało się w końcu Austerowi dokonać pewnych szkód w szeregach przeciwnika. Tutaj ta legenda jego z Nekrozji rzuca mi ciągle jakieś blindy. Być może zdarzy się nawet tak, że ten pojedynek nie będzie rozstrzygnięty. Czy nie będzie rozstrzygnięty w sensie, że w ustalonym czasie nikt nikogo nie zabije i zostanie to poczytane jako porażka atakującego. Więc czasami właśnie to już mówię, że powiem od razu o obronie. To już mogę przyspieszyć. Chciałem wam tylko na początku pokazać, jak na przykład spróbuję sobie zgrać drużynę. Drużyna defensywna, oddzielny temat. Część osób właśnie robi takie drużyny, żeby przetrwały po prostu. I to jest, wrzuca tam jakieś bardzo tankujące jednostki, wrzuca tam też reviverów, których ja nie mam, ale tam to głównie legendy mają ludzie, którzy potrafią, jak nawet się już przez kogoś przebije, potrafią, że tak powiem, wskrzesić tych, których mi się udało pokonać i w ustalonym czasie nie zdołam ich pokonać. Także tu bardzo dobrze Woresz ich leczy, to jest też bardzo, to jest epicki krasnolud, taki tank, ale on jest bardzo dobry na arenę, tutaj oślepia moich cały czas, więc strasznie mi tutaj skuteczność obniża. Więc tak jak mówię, ja gram tą legendą, no bo gram już nią bardzo w wielu miejscach, ale da się to wszystko zrobić tak, żeby zgrać tą drużynę i zagrać epikami, rarkami. Tak jak widzieliście, tutaj moja Siegfried jest już martwa, ale ona jest często popularna na arenie. No i zdarzy się pewnie tak właśnie, jak przewidywałem, czyli w ustalonym czasie nie uda mi się ich pokonać, no chyba że jeszcze tam Auster w tym ostatnim strzale coś zrobi, ale tutaj skutecznie Woresz go blokuje. No nie ma aż tyle siły, są dobrze napakowani, czas upływa i tak to wygląda.
Teraz może jeszcze, tak jak widzicie, o tym ustawieniu drużyny. Na początku tank, moje DPS-y są na dwóch różnych końcach tej drużyny. No i te supportujące jednostki też. Tam jak pokazywałem Wam tą fazę podejrzenia tej drużyny przeciwnej, no to zdarza się oczywiście tak, że powiedzmy, spróbujmy sobie znaleźć, to jest bardzo podobnie, o tu są dwa te tanki. Dobrze, podejrzyjmy ich. Na przykład ta ochrania tych, którzy są wokół niej. Więc tutaj akurat oni są poza zasięgiem jej ochrony, oprócz znowu tego Dalbana. Jeśli chodzi o Questę, no to też wyposażona ona ten. Ale Voresz ma skill ultimate, który po całym obszarze obejmuje cały obszar, więc tutaj nie ma jakby ucieczki przed tym, co on sobą reprezentuje. Natomiast no, jeżeli weźmiemy na przykład Erisia, no to on uderza w taki 3 na 3 obszar, więc tak jak mówię, rozstrzelenie tych postaci zawsze powoduje, że nie uderzy we wszystkich, tylko uderzy najwyżej w trzech, czy tam u mnie to w zasadzie tutaj, jeżeli będzie chciał uderzać w jednostki supportujące, to w dwóch, jeżeli w tanka też, no to też w zasadzie w dwóch. Więc ustawienie jak zwykle w tej grze ma bardzo duże znaczenie. Oczywiście na początku walki możemy wybrać aurę. O, u mnie jest akurat wybrana Accuracy Aura, może to nie jest za dobre. Może gdybym miał wtedy ten atak ustawiony, to tamta walka przebiegłaby inaczej. Może bym miał siłę, żeby ich tam pokonać. Także tu chciałem Wam tylko na takim przykładzie pokazać, jak ta arena wygląda i że da się z tej drużyny też coś wycisnąć więcej niż tak po prostu wrzucić jakieś jednostki bez zgrania, bez jakiejś większej synergii. Przynajmniej no, u mnie tych, co ja tutaj spotykam, to no tu jest jeszcze drużyna, widzicie, jest Heksandra, jest też ta Siegfried, ona nie ma skill haste'u, jest Voresz jak zwykle. Co tu jeszcze mogę dodatkowo? Na przykład Jedna rzecz, którą Wam chciałem pokazać, wezmę sobie tego tutaj wrzucę. To jest też fajna metoda, jeszcze żeby zamknąć cały ten temat areny. Wrzucamy takiego, nie wiem, komandosa, asasina, który tam widzieliście tą questę, która przeszła na moje tylne linie i tam mi zmasakrowała moje supportujące jednostki. Także tak to niestety wyglądało. No tu gdzieś, tutaj widzicie, ja nie mam questy, chociaż ona jest najlepsza w tym, mam takiego, on tam też przejdzie. Więc jest to też jeszcze jeden z takich powodów, aby użyć takiego asasina, który skoczy gdzieś na tył i coś tam z tyłu przeciwnika pognębi. O, zginął mój tank, to już będzie po tym, po bitwie. Także taki dzisiaj odcinek troszeczkę z porażkami. Tak jak mówię, ciągle czuję, że jestem za wysoko na tym poziomie. O, właśnie spadłem sobie jeszcze o poziom niżej, ale chodziło mi bardziej właśnie o to, żeby wam wytłumaczyć, że coś na tej arenie też da się zgrać, coś da się zyskać te żetony, które potem w sklepie można zamienić na jakieś jednostki. Po prostu warto sobie testować, tak? I tak jak mówię, no, mamy wszystkich tych czempionów do dyspozycji w tej arenie. Można sobie ustawiać różne strategie, można też na tej podstawie sobie wyrobić, kogo my tam chcemy użyć, jaki czempion nam się bardziej przyda. Teraz, jeżeli jesteście też w takiej sytuacji jak ja, na przykład, że doszliście trochę za wysoko, wam się wydaje, to oczywiście tu w obronie można wstawić jakąś jedną jednostkę, która będzie przegrywała regularnie. W ten sposób spadniecie z tej areny na niższy poziom, ale jeżeli będziecie atakować i będziecie chcieli zarobić te swoje żetony, no to będziecie spotykali wtedy słabszych przeciwników, może nie tak dobrze wyposażonych jak tych wszystkich, których tutaj widzicie. O, tutaj ktoś używa też tego właśnie pana Karamana, który skacze gdzieś tam dalej i właśnie w szeregach tych, o, to też jest bardzo dobry czempion na arenę, widzę, że bardzo dużo osób go używa. On tu wszystkich z tyłu też po całym obszarze rzuca te buff prohibition, jeszcze stand może rzucać, więc jeżeli ktoś ma tą legendę, to jak najbardziej.
No to tak, to tyle jeśli chodzi o arenę. Znaczy dla mnie jest to takie właśnie pole doświadczalne, gdzie mogę sobie czempionów przetestować, jakieś strategie poruszyć, a nie jest to też tak, że to jest takie pospolite ruszenie, które tam na gwizdek, że tak powiem, wszyscy atakują jak chcą. Da się w pewien sposób to grać, co wam pokazałem na tym pierwszym przykładzie, spowalniając to tempo, że najpierw Wores rzucił debuffy, potem ta lalka rzuciła decrease attack na przeciwniku, a potem mój nuker starał się ich tam pokonać. Jeżeli ktoś ma ochotę powalczyć, to zachęcam głównie właśnie w formie takiej, żeby przetestować ludzi i żeby tych żetonów troszkę zarobić, no bo dzięki temu jednak można sobie tutaj zobaczyć ich i jeszcze można tutaj w tym Arena Shopie, jak widzicie, trochę tych kostek kupić i trochę tej esencji. Te żetony się odnawiają jak najbardziej, nawet jeżeli się większość walk przegra, to się spadnie niżej, potem one się odnowią, z kimś się wygra, zarobi się żetony, można je wydać w sklepiku, może dzięki temu zakupie kostki traficie jakiegoś dobrego epika, dzięki zakupie esencji wzmocnicie sobie jakiś dobry artefakt. To dzisiaj tyle o Grand Arenie. Dzięki za uwagę. Jakby co, to dajcie znać w komentarzu. Na razie, cześć.